W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschłą rękę, a śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: czy wolno w szabat uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie uratować, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dookoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić. Moi kochani, w tym fragmencie Ewangelii Marka kolejne spotkanie Pana Jezusa z faryzeuszami. Jeden z bardzo ważnych fragmentów, gdy chodzi o przezwyciężenie swoich racji, o przezwyciężenie swojego punktu widzenia. Faryzeusze i uczeni w piśmie byli przekonani, że nie wolno w szabat uzdrawiać. I ta ich determinacja, żeby właśnie realizować taki pogląd, taką rację, był bardzo silny i Pan Jezus przeciwko temu występuje. I widzimy, czym to się skończyło. Oni nie przyjęli tego, co mówi Pan Jezus, zmierzając do uzdrowienia ich, ale upierali się przy swoim. Więc żebyśmy nie upierali się przy swoim, a słuchali Pana Jezusa, na co mamy zwracać uwagę. Widzimy, że Pan Jezus mówi: podnieś się i stań na środku, pyta się ich, czyli dotyka tych ich bolącego miejsca i czyni cud, czyli uzdrawia tego człowieka. Czyli Pan Bóg nie tylko mówi o tym, żeby odstąpić od swoich błędnych racji, ale także pokazuje przez znaki, przez cuda, którędy prowadzi droga do uzdrowienia naszych poglądów. I to jest właśnie to, czego, na co trzeba zwrócić uwagę. Pozwolić Panu Jezusowi, żeby mówił i zwracać uwagę na to, czy to słowo Pana Jezusa realizuje się w życiu. Tak, żebyśmy nie lekceważyli tych momentów, kiedy widzimy jasno, że Bóg działa przez historię życia ludzi, a my byśmy to podważali i mm, trzymali się przy swoim zdaniu. Trzeba pokornie uniżyć się przed Bogiem i odkrywać Boże drogi w historii tego, co Bóg czyni. Niech na ten wysiłek błogosławi nam Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.